Siema, ja jestem Reiwilo i w tym odcinku otworzymy sobie ten calutki, calusieńki karnet zadymiarski.
Siema.
Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Musi tu być.
A teraz szkoda przedłużać i lecimy. Oczywiście w sam początek kolegę.
To będzie hit internetu, więc musi być tu co najmniej 25 łapek.
No.
No, no.
Na początku otworzę tą dużą skrzynkę z Alei Pucharów. Czy coś w niej trafimy? Dwie rzeczy.
O, Byron.
Byron, można go ulepszyć w sumie.
Ulepszy, nie? Dobra, dawaj.
Dobra, dalej, lecimy. Odbierzmy sobie na początek Lu. Bardzo ładnie. Chromatyczny zadymiarz. Pięknie. Dalej emotki.
Daj mi. A będzie po kolei łotki robić. Później skrzynki. Może koleżka wyrobi. Dajcie mu suba, 100% subskrypcji.
Emotki.
Myślę, że dobijemy tu 1000 subów.
Lecimy dalej.
O, epic. Ale ile jest tych emotek fajnych, nie?
Kolejna jest taka. Dużo jest.
Fajne są.
W karnecie jest dużo emotek.
Ej, będzie bijać lub w ogóle? Gdzie wysoko.
Nie wiem, na razie nie.
Ten bio Jackie, więc jeśli chcecie mu pomóc i macie ponad 20 tysięcy pucharków, to wpiszcie hashtag chcę pomóc, swoje ID
Dobra. Pierwszy emotko do King Lu.
przy wbijaniu Jackie na 25. No.
Pyk. Dalej kolejna.
To jest chyba już legendarna.
Dalej taka.
Fajna danie.
No.
A teraz też ten.
Dalej taka.
Mogę znaki on ma. Więc zostawcie mu suba za to, że
Już powoli będziemy kończyć. Taka. Teraz trochę nudnawy moment w odcinku, ale zaraz będzie fajniej. O. I ostatnia. I jeszcze King Lu.
jeszcze królu odbierasz?
I
Teraz każdy zostawia tu łapkę i suba.
no. Król Lu wlatuje.
Daj mi.
Dobra.
Mamy to.
King Lu. Jak się kręci tego korona.
Fajny.
No. Fajny skin. Król Lu.
Jakieś jajko trzyma chyba. W dłoni.
O, pięknie.
Czy może coś ulepszyć se? O, to jest pytanie.
Leona zabij. Bo można.
Nie, nie mogę.
Daj mi tego na Big Boxa. Dobra.
No. I 3. Jest.
Ja. Już słyszę tego ci wydropiłem.
Ja, pierwsza, druga skrzynia w sumie, bo pierwsza było gadżet, moc rakiety.
Ej, ja mam farta. Ej, widzowie, ten.
Szkoda, bo został znerfiony.
Ja na swoim koncie dwa razy otworzyłem mego boxa i dwa razy siódemka wypadła.
Jeszcze podwajacz. Dobra. Boj hotelowy Mike.
Fajny skin, no.
Drugi skin. W sumie. Tutaj nie po kolei lecę.
W ogóle z pierwszego Big Boxa ci już wydropiłem, nie?
Dobra, mała skrzynka.
Nic nie ma. O, no.
I właśnie zapomniałem, bo jeszcze musimy odrobić te punkty mocy, by nam to nie przypadło.
Do kogo?
A.
Daj do Edgara.
Właśnie, bo potem będzie niefajnie, jak to nam se przypadnie.
Daj do Leosia. Do Leona.
Gdzie Leosia? Luto jest.
Do Leona. Do Leona.
Dobra, gdzie mamy jeszcze punkty mocy? Tu jest 50.
Do Leona dawaj. No i te 500 do Leona od razu. Daj stówę do Leona.
Tak.
Daj do Leona.
To nie jest Leon. Tylko Luto jest.
Nie, Lu, tylko do Leona mówię.
Ale jak to już ten, jak on jest już prawie na wymaksowaniu.
Prawie. Daj tam. Daj do Leona. 100, o. Daj.
Nie, bo 100 nawet nie brakuje.
To monetę otrzymasz dużo.
Dobra. 200. A lećmy sobie tak. 100 może do Edgara. Jeszcze dwie 500. Mam jedna do Lu. I druga do Edgara.
Ulepszysz?
No i zaraz idziemy sobie w upgrade. Ale najpierw jeszcze otwórzmy sobie monety.
Oli 1000 monet będzie miał zaraz.
Monety, monety. Fajne są monety.
No, przydadzą ci się.
Oj, monety są bardzo ważne w tej grze.
Jeśli tu wydropi Amber, to jest kozak odcinek. I musi to być 25 łapek.
Ta akurat, hech. 100. O, jeszcze tu jest 100 punktów mocy.
Dobijamy mu
Przegapiłem je.
ten 5000.
200.
Znaczy 30 subów.
200. Nie komentuj tyle. 200. 200.
200.
Dużo nawet jest tu monet w sumie. 300.
<laughs> Ile ty już masz?
500. I tyle.
2 i 3000.
2000. Nie śmiech chłopie.
Daj na sam awatar ten Lu skina daj mu.
No zaraz.
Wejdź w profil.
Wiem.
No, kozak.
No. Dobra, lecimy sobie dalej. Megabox i 3.
Nie wiem.
Dziwne, że do Lu nie było. Dalej.
Nic dalej.
Try my latest concoction.
Dobra, mogę gadżet dropnąć. Mała skrzynka. Nic.
Ej, daj mi boksa. Dobra. Kurka, dwójka.
Nic. Dalej. Dwa. Dobra, lecimy dalej. Jedna rzecz. Ej.
Myślę, że ten z jedynki, kurczę, Edgar.
Dobra. Dwa. Tak dziwnie to leci w ogóle.
Znaczy, Amber.
Dalej.
Daj mi mega.
Nic nie ma. Czekaj.
W ogóle się chcesz.
Nie mogę, hehe.
Dobra, daj mi. Mega box, samo zło.
Na samym końcu będą pakiet odznak. Nic nie ma. Dziwne. Big box.
Może sprawdzić, jak masz szansę w ogóle.
Też nic. Nie. Dalej. Dalej nic.
Gdzie Colette, nie?
No w sumie mogę koletkę dropnąć.
Hashtag gdzie Colette, nie?
Jakie hashtag gdzie kolet? Co ty gadasz w ogóle?
Nie.
O, Lu ósma moc.
Zaraz jest Peru, nie?
Dwie rzeczy. Nic.
I okazuje się, że nic nie ma w karnecie, tylko ten, co było.
To by było śmieszne, ale zaraz pewnie coś poleci, tylko nie wiemy kiedy.
Może Star Power.
Megabox 3. Kurczę, musi być 4 w Megabox.
I tu zaraz 7. 3.
Kurczę, dropnąłem tego gadżeta do Broka i jakiś pech nastał.
Daj Pythona.
This is so lame.
Dobra, mogę dropnąć gadżet do... Jeszcze nie tu. Dalej.
Ej, tego do Edgara jest dobry. Daj mi te dwa big boxy.
Wiem o tym.
Kurka. A dużo podwojacza leci, zauważyłeś?
No. Ej, dobra, bo chyba tylko dwójki mogę dropać, czy nie? Tak dziwnie leci w ogóle.
Chyba tak.
Dalej. Nie, do Lu też mogę dropać punkty, dziwne.
This cannot be!
Mogę tu coś ulepszyć?
You can't make me!
Nie. Nie mogę. Dobra, dalej. Duże.
Nic nie ma.
Dziwnie to tak leci w ogóle.
I daj mi mega później, dobra.
Niech ci będzie. Uwaga. Nie ma nic. I musi być 4. Czwórka. 3. Ej.
<laughs> Jakie ty masz szanse w ogóle?
Coś trochę dziwne. Mniejsze. Co?
Mogę?
No nie otwieraj co chwilę mi. Ja ci powiem kiedy.
Gdzie masz te szanse? Pokaż.
Dobra, zobaczmy się te szanse. Tak w sumie.
1406. Więc no już jest lepiej. Lecimy dalej.
Dajmy go.
Nic.
Dobra.
Dobra, ostatni box, który otwierasz. To był.
Nie.
Dalej.
No i nic nie ma. Przynajmniej Luna SP.
Mogę już w ogóle Luna Star Power, nie?
Take this.
Dobra, Luna może.
No. Dalej. Ej, co jest? Aha, teraz będą lecieć same te hajs, chyba.
I z najmniejszej skrzynki taka Amber.
Dobra, jedynka, please.
Gdzie to jest?
Podwajacz. Ej, dobra, jest coś i... Star Power, Berserker.
Do góry. <laughs> Myślę, że już pewnie Amber, nie?
Aha. No dobra, niech będzie.
Spike.
Okej. I...
I zaraz tu tak zacznie ci pewnie ten wypadać.
No, to by było śmieszne. I... Nic.
Daj mega, please.
Ostatni box.
Kurka.
Dobra, dalej. Nic. Dalej. Nic. Coś dużo nie wypada. Hej. Co jest grane?
I bo zaraz ci jakaś może legenda wypadnie. To było wypadło. Daj do Lu.
I could do this if I wanted to.
Co jest grane? Coś tak mało leci strasznie. Dobra, jest.
Do Lu w ogóle.
Dolu gadżet w ogóle. Tyle co go odebrałem już gadżet. Śmieszne. Dalej. Nic. Jest!
Uuu, do Lu.
Gadżet do Leona z mojej skrzynki. Miotacz klonów.
Teraz coś do nas leci, nie?
Uwaga. Megabox i... Kolejna jedynka!
Jest, dawaj.
Gadżet, kolejny transplantacja. Co jest grane?
Nie wiem, gadżetu się nie zachciało.
Ale gadżety lecą w ogóle. Zaszalały się. Ty! Jedynka! Gadżet kolejny! Fala mocy. Co jest grane?
Ja.
Śmieszne. Big box. Nic.
Kurczę, już.
Mały box. Star Power!
<laughs>
Super doładowanie do max.
Ej, co to było? Co tu się dzieje? I tu zaraz taka legenda wypada.
Dobra, czy mogę coś kogoś ulepszyć? Tego na Star Power mogę ulepszyć.
Dobra.
Dobra, lecimy dalej. Kurczę, zaszalały się te nasze skrzynki trochę. Nie?
Mhm. O!
Dwa rzeczy!
Ej, może legenda.
Pierwsza to jest kolczaste rękawice.
Ej, gdyby tu zaraz jakaś legenda.
Uwaga, i... Kolec.
Ale dobra, mamy to.
Dobra, jest koletka. Git.
Gites.
Opodatkuje przeciwników z ich niesamowitymi ciosami. Wow.
Mega. Ej, co się zaszalało w ogóle.
Coś się zaszalało trochę. A, dobra, bo to są punkty do koletki, nie? Musi być teraz wuja.
Daj mi tamtego megaboxa.
Masz, otwieraj. Jeden.
Kurwa. Daj jeszcze.
Kurczę.
Albo ty boxa.
Big box. Mały box.
Jeden. Ulepszę sobie trochę koletkę, nie?
Co tam nowy w ogóle na sklepie?
Nie wiem.
Co tam jakie nowe?
Nie wiem, co jest nowością. Aha, oferta świąteczna, no ciekawie.
Czemu to było teraz?
Dobra, lećmy sobie dalej. I dobra, bo prawie koniec jest. Mega box. Jeden na rzecz. Big box. Też jedna.
Daj mi mega.
No, ostatni mega box. Nic. Dobra, i zostały nam pimpaki. Uwaga. Pierwszy. O, takie fajne.
No, no dobrze, powinniście mówiło.
Jeszcze tam zostało pimpak ten.
Rzepik. Nie.
Takie o.
No, mam koletkę, więc.
No i są git. Tu już chyba nic nie zostało, no.
Gemy.
Gemy później sobie odbiorę. Dropliśmy 8 rzeczy w sumie, bo potem się coś zaszalało. No, gadżety do Leona, Serge'a, Kiełka, Lu. Jeszcze do kogo tu było? Do Rosy Star Power, do Bulla Star Power, do Max Star Power, do Broka drugi gadżet. I to w sumie tyle. Także myślę, że to już czas na koniec tego odcinka, dosyć długi.
Dajcie suba.
No i taki to był nasz opening. Siemaneczko.